Przystępujemy do pytań w sprawach bieżących. Pierwsze pytanie sformułowali posłowie Danuta Pietraszewska, Ewa Żmuda-Trzebiatowska, Łukasz Borowiak i Waldy Dzikowski z Platformy Obywatelskiej. Pytanie adresowane jest do ministra pracy i polityki społecznej, a dotyczy programu dożywiania uczniów w 2014 roku oraz wieloletniego programu Pomoc państwa w zakresie dożywiania. Jako pierwsza pytanie sformułuje pani posłanka Danuta Pietraszewska. Bardzo proszę.
Dziękuję. Panie Marszałku, Pani Minister, w grudniu 2013 roku zakończył się wieloletni program Pomoc państwa w zakresie dożywiania. Uchwałą Rady Ministrów program przedłużono, a raczej wznowiono na kolejne lata. I w tym momencie powstał chaos, jakiś zamęt w samorządach, które były zdezorientowane i do końca nie wiedziały, czy uchwała Rady Ministrów jest podstawą, czy obliguje samorządy do podejmowania uchwał dotyczących dożywiania, szczególnie dożywiania młodzieży. W związku z tym kolejny problem dotyczy dofinansowania posiłków dla 20% uczniów bez wywiadu socjalnego. Zdaniem gmin obecnie zniesiono tę zasadę. By ją przywrócić, należałoby przyjąć socjalny program osłonowy, a takiego, jak twierdzą gminy, one nie mają. Pani minister, proszę o jednoznaczną interpretację. Czy uchwała Rady Ministrów dotycząca przedłużenia programu dożywiania uczniów na 2014 rok jest podstawą prawną dla samorządów do podejmowania w tym zakresie lokalnych uchwał? Czy zasada dotycząca wywiadu socjalnego faktycznie została zniesiona i jakie konsekwencje dla gmin pociąga to za sobą? Chciałabym również wiedzieć, czy nakłady finansowe, czyli tak zwany udział własny samorządów w programie wzrasta, czy nakłady wzrastają, czy maleją? Na jakim poziomie finansowania występuje obecnie program i jakie środki zabezpieczone na jego realizację są w poszczególnych latach? I czy planuje się zwiększenie w kolejnych latach na ten cel, środków na ten cel? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Odpowiedzi udzieli podsekretarz stanu w Ministerstwie Pracy i Polityki Społecznej pani minister Elżbieta Seredyn.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, do zadań własnych o charakterze obowiązkowym po stronie samorządu leży między innymi dożywianie dzieci. Obok ważnych zadań społecznych, takich jak udzielanie schronienia, zapewnienie posiłku oraz niezbędnego ubrania. W latach 2005-2013 rząd zgodnie z ustawą z grudnia 2005 roku o ustanowieniu programu wieloletniego Pomoc państwa w zakresie dożywiania w znacznej mierze wspierał gminy w środkach finansowych w realizacji tego obowiązkowego zadania. 10 grudnia 2013 roku Rada Ministrów podjęła decyzję o ustanowieniu w drodze uchwały programu w sprawie ustanowienia wieloletniego programu wspierania finansowego gmin w zakresie dożywiania i nazywa się ten program Pomoc państwa w zakresie dożywiania na lata 2014-2020. Jest to zupełnie nowy program. Koordynatorem programu jest Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej na szczeblu centralnym, na szczeblu wojewódzkim wojewoda i schodząc niżej na szczebel samorządu gminnego jest to oczywiście wójt, burmistrz bądź prezydent. Ze środków przekazywanych w ramach programu gminy udzielają wsparcia osobom, które spełniają warunki otrzymania pomocy wskazane w artykule 8 ustawy o pomocy społecznej. Ze środków tych wsparcia udziela się w szczególności dzieciom do czasu podjęcia nauki w szkole podstawowej, uczniom do czasu skończenia szkoły gimnazjalnej, osobom i rodzinom znajdującym się w trudnej, szczególnie trudnej sytuacji, kwalifikującej się do pomocy zgodnie z artykułem 7, ale także <clears throat> udziela się wsparcia w formie posiłku, świadczenia pieniężnego na zakup posiłku lub żywności, świadczenia rzeczowego i w postaci produktów żywnościowych. W szczególnie uzasadnionych przypadkach, gdy uczeń albo dziecko wyraża chęć zjedzenia posiłku, odpowiednio dyrektor szkoły bądź też przedszkola informuje właściwy według miejsca zamieszkania dziecka ośrodek pomocy społecznej, że jest potrzeba udzielenia temu dziecku posiłku i pomocy w formie posiłku. Natomiast przyznanie takiej właśnie formy pomocy wymaga przyjęcia przez gminę programu osłonowego. I ten, zgodnie z programem osłonowym gmina może podejmować decyzję o dożywianiu dzieci. Tutaj mówimy o tej grupie 20% z poprzedniego miesiąca. Dzieci spoza wywiadu środowiskowego, dzieci spoza grona rodzin, które korzystają z pomocy społecznej.
I teraz konkretnie odpowiadając na pani poseł pytanie, tak jak już powiedziałam, uchwała Rady Ministrów z 10 grudnia nie przedłuża programu, który funkcjonował zgodnie z ustawą, a Rada Ministrów przyjmuje nowy wieloletni program Pomoc państwa w zakresie dożywiania na lata 2014-2020. Gmina na podstawie przepisów ustawy o pomocy społecznej realizuje zadania o charakterze własnym, te zadania, które są jej obowiązkiem. Natomiast jeśli chodzi o 20% dzieci, które mogą być dożywiane, ale wtedy Rada Gminy musi przyjąć uchwałę ustanawiającą program osłonowy. I to jest jedyna wyłączna przesłanka do podjęcia uchwały Rady Gminy. To, co ważne, to uchwała Rady Ministrów nie jest przepisem, który nakłada nowe obowiązki na samorząd gminny. Rada Gminy ma obowiązek, gmina ma obowiązek w zakresie własnych zadań obowiązkowych o charakterze obowiązkowym udzielać pomocy i wsparcia. Natomiast ta grupa dzieci, która mieści się w tych 20%, to jest dodatkowa możliwość, która wymaga podjęcia uchwały Rady Gminy. Pytała pani poseł o środki finansowe. Otóż każdy rok to jest 550 milionów z budżetu państwa. Gmina podpisuje umowę z wojewodą, jeśli oczywiście przystępuje do programu dożywiania, swój udział środków własnych to jest minimum 20% środków własnych. To, co jeszcze ważne i powinnam powiedzieć Wysokiej Izbie, to to, że udział w programie wieloletnim jest fakultatywny. Czyli tak naprawdę gmina nie musi przystępować do programu, ale ma obowiązek realizować zadania z zakresu pomocy społecznej, w szczególności te o charakterze obowiązkowym, w ramach środków własnych. Zatem podsumowując, program wieloletni, który jest treścią załącznika do uchwały Rady Ministrów z 10 grudnia, jest programem fakultatywnym i partycypuje w kosztach, jeśli chodzi o dożywianie tej grupy, która wymaga. Natomiast nie nakłada dodatkowych obowiązków. Gmina ma obowiązek realizować swoje zadania z ustawy o pomocy społecznej, a jeśli chce dodatkowo dożywiać dzieci, te, które są spoza wywiadu środowiskowego, Rada Gminy musi podjąć uchwałę, która mówi o programie osłonowym i nie podejmowaniu w drodze decyzji i wywiadu, bez wywiadu środowiskowego możliwość dożywiania.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani minister. I pytanie dodatkowe zada pani posłanka Ewa Żmuda-Trzebiatowska.
Panie Marszałku, Pani Minister, w artykule 5 ustępie 2 ustawy z dnia 29 grudnia 2005 roku, Dziennik Ustaw nr 267 pozycja 2259 o ustanowieniu wieloletniego programu Pomoc państwa w zakresie dożywiania określono, że Rada Gminy może podjąć uchwałę o podwyższeniu kryterium dochodowego, o którym mowa w ustępie 1. Na tej podstawie niektóre rady gminy podjęły w 2009 roku uchwałę podwyższającą kryterium dochodowe do np. 200% tego, o którym mowa w artykule 8 ustępie 1 punkt 1 i 2 ustawy z dnia 12 marca 2004 roku o pomocy społecznej. Są rady gminy, które powołując się na uchwałę Rady Ministrów nr 221 z dnia 10 grudnia 2013 roku obniżyły podniesione wcześniej do np. 200% kryterium dochodowe do 150% tego, o którym mowa w artykule 8 ustępie 1 punkt 1 i 2 ustawy o pomocy społecznej. Czy w świetle obowiązujących przepisów rady gminy mogą przyjąć uchwałę 200% kryterium dochodowego, o którym mowa w artykule 8 ustępie 1 ustawy o pomocy społecznej, czy są zobligowane do przyjęcia kryterium 150%? Proszę o podanie podstawy prawnej.
Dziękuję i bardzo proszę panią minister o odpowiedź.
Dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo. Tak, rady gminy mogą podejmować takie uchwały do dowolnie wybranego kryterium. Natomiast to, co zostało zapisane w wieloletnim programie dożywiania, jest wprost doprecyzowane, że koszty, w jakich może gmina partycypować w tym zakresie, sięgają tego 150% kryterium uprawniającego do korzystania z pomocy społecznej. Zatem, idąc dalej, jeśli gmina podejmie stosowną uchwałę o dożywianiu powyżej 150% kryteriów, będzie zobowiązana do tego, żeby pokryć te koszty z budżetu własnej gminy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani minister.